1. Iron Fist był ostatnim z czterech seriali prowadzących do Defenders, co sprawiło, że Marvel i Netflix pracowali pod dużą presją czasu. Harmonogram był znacznie bardziej napięty niż przy Daredevilu, Jessica Jones czy Luke'u Cage'u. To przełożyło się na krótszy czas prób, treningów i przygotowań aktorów do scen walki. Finn Jones wielokrotnie przyznawał, że uczył się choreografii praktycznie z dnia na dzień, często tuż przed zdjęciami. W efekcie wiele scen walki było mniej dynamicznych, a część ujęć ratowano montażem i szybkimi cięciami. 2. Danny Rand miał być mistrzem sztuk walki wychowany w mistycznym Kunlun, jednak przygotowanie fizyczne aktora nie odpowiadało tej wizji. W przeciwieństwie do Charlie'ego Coxa czy Mike'a Coltera, Finn Jones nie miał wcześniej dużego doświadczenia w scenach walki. Problemy potęgował brak czasu na systematyczne treningi. Dopiero w drugim sezonie, gdy produkcja dostała więcej przestrzeni organizacyjnej, jakość choreografii wyraźnie się poprawiła. To pokazuje, jak ogromny wpływ na odbiór serialu miały decyzje stricte produkcyjne, a nie sama koncepcja postaci. 3. Mistyczne miasto Kunlun miało być jednym z kluczowych elementów mitologii Iron Fista, ale ze względów budżetowych i czasowych pokazano je bardzo oszczędnie. Większość ujęć miasta powstała przy użyciu CGI i green screenów, a fizyczne dekoracje ograniczyły się do fragmentów planu. Twórcy celowo zdecydowali się przenieść akcję głównie do Nowego Jorku, aby skupić się na konflikcie korporacyjnym i rodzinnej historii Daniego. Dla części widzów było to rozczarowujące, ponieważ mistyczny aspekt serialu został zepchnięty na dalszy plan. 4. Negatywny odbiór pierwszego sezonu nie został przez twórców zignorowany. Drugi sezon otrzymał nowego showrunnera, skróconą liczbą odcinków i wyraźnie zmieniony ton. Postawiono na bardziej przyziemną narrację, lepszą choreografię walk oraz większą rolę Colleen Wing. To rzadki przypadek, gdy serial Marvela tak wyraźnie reagował na opinie widzów i krytyków. Choć zmiany poprawiły jakość produkcji, decyzja o anulowaniu całej serii Netflixa sprawiła, że historia Iron Fista została urwana. 5. Paradoksalnie Danny Rand był najlepiej oceniany w produkcjach, w których nie był głównym bohaterem. Defenders oraz w drugim sezonie Luke'a Cage'a postać Iron Fista była lepiej napisana i bardziej zrównoważona. Scenarzyści mogli skupić się na jego relacjach z innymi bohaterami, zamiast ciągle tłumaczyć jego pochodzenie i motywację. W tych występach Danny wydaje się bardziej dojrzały, mniej impulsywny i lepiej wpisany w świat Marvela. To sprawiło, że wielu fanów uznało, iż problemem serialu nie była sama postać, lecz sposób jej wprowadzenia i prowadzenia w solowej produkcji.